Słowa Ewangelii według Świętego Łukasza. Po opuszczeniu synagogi, Jezus przyszedł do domu Szymona, a wysoka gorączka trawiła teściową Szymona, i prosili go za nią. On, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała uzdrowiona i usługiwała im. O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do Niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Także złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś syn Boży!, lecz On je gromił i nie pozwalał im mówić, ponieważ wiedziały, że On jest mesjaszem. Z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne. A tłumy szukały go i przyszły aż do niego. Chciały go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich, lecz on rzekł do nich: Także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany i głosił słowo w synagogach Judei.